Team tu specjalnie nie forsuje tempa. Zdecydowanie Żaba. Strzał!
I dobry strzał. Firmowy można strzał Adasia Żaby, tak trochę z
Górka, ależ podanie do Kopecia, ten do Bożka i obok bramki, ale zawodnik niezwykle szybki.
No nie miał za bardzo z czego Marcin uderzyć, ale fajna.
Wyszkolony dobrze technicznie. I znowu Adaś Żaba obok. Czy eNha ma tutaj jakiś wariant?
Mają ten swój słynny wariant, ale widzimy, że Wasyl chyba jeszcze go nie ogarnął. Tak jest.
Ale teraz przejęcie Dłubisza. Rozpędza się. Piękna akcja Rafała Dłubisza. Już zszedł na dół, a strzał był do góry i takie strzał pod ladę.
Ale może teraz Marcin Bożek, bardzo dobre odegranie tutaj Dawida Urbanowicza i Bożek.
W obu połowach, dokładnie po 10 minutach każdej połowy. Urbanowicz, Szala tam skutecznie skracał.
I czas. I to o czym
Tak, ale jednak dywizja B, a dywizja A to dwie różne bajki. Kowalenko znowu w to samo miejsce.
obie drużyny. To można powiedzieć, że drużyna eNhy, no Warszyckiego brakowało, jest za niego Wasyl i Światło, osłabienie. No i w tamtym meczu właśnie dwie bramki Tomka Kopcia dla eNhy, dwie bramki Adasia Żaby, a trzecią dołożył Krzysiek Cholewicki. Ocierają do nich, no ale jeszcze im nie wyszło.
Tak jest, ale tutaj Drink Team przewidział. Ale strzał i jakaś parada Kisiela.
Ależ naprawdę Maćka Kisiela, no.
Górka Kopeć. 4 minuty do końca tej połowy.
No dobry strzał tutaj Marcina Bożka. Był zaskoczony tym w sumie odbiciem od Krzyśka Szali.
Bożka. Tak to wyglądało. Ale później Szala naprawił swój błąd. Teraz będzie 10 metrów od bramki, rzut wolny.
Jeszcze pierwsze, po jeden jest faula. Czy Dawid będzie strzelał? Chyba wydaje się, że będzie uderzał, bo nie ma komu zagrać. Tak jest i gol! Jest bramka, Dawid Urbanowicz.
I eNha po raz czwarty. <laughs> Rajek znowu jest tam, gdzie powinien być.
Na koszulce, ale to oczywiście Wasyl Kula. No i właśnie to, co mówię. Ponownie Rafał Dubisz, Dubisz, a dobrze tutaj zagrał do Kowalenki, ale troszkę na mocno.
Aj! Aj! Kowalenki mało brakło. Teraz Kopeć.
Teraz Tomek Kopeć. Zamiany światło nie ma. Chyba ręka była, tak? To musiała być ręka. Mimo że to nie było, nie miał tutaj złych intencji Adaś, ale...
Tak, był Ciniaka. Gwiznął rzut wolny dla Enchy.
I musi dać Tomka Kopcia, no właśnie. I bardzo, bardzo naprawdę fajna, bardzo siła złego na jednego.
Kopeć.
Dwóch tutaj zawodników na plecach ma Iwan Kowalienko, a to w międzyczasie oddawał strzał Dawid Urbanowicz i trzy.
Tam, że nomen omen będzie mocny strzał.
I dobry strzał, dobry strzał. Piłka szła chyba pod poprzeczkę albo na zobaczyć, jakby to wyglądało.
Z Dawidem Gwoździem.
Który właśnie teraz przy piłce i broni Krzysiek Szala.
Tak, i teraz wspomniany jak zderzenie z niemieckim pancerem.
Tam też Rajek. I ponownie Iwan Kowalenko sam przeciwko trzem, oddał strzał.
Wszystko zrobił dobrze, oddał. O, i tutaj wariant z grą z bramkarzem na połowie rywali. Oj, ale strzał.
Krzysiek Szala. Czyżby był słupek?
Ja już widziałem takie gole Krzyśka Szali. Więc eNha musi się mieć na baczności.
Szukał Dawida Gwoździa, no ale teraz z kolei trzech na jednego. Czy to jest ta akcja, że złapią kontakt drużyna i gracze Drink Teamu? Nie.
Ale źle rozegrał.
Jeszcze nie.
Podoba mi się, że ten zryw Drink Teamu. Walczą do końca. Kowalenko, ale strzał!
Dobry strzał, dobry strzał.
Nie w pijalni wódki i piwa na krakowskim rynku.
No brakuje.
No i widać, że
A to i teraz to procentuje.
dokładnie teraz to a Dubisz gol!
I gol, gol! Tak.
Są emocje. Oba zespoły drużyny.
No teraz Damian Światło indywidualnie, Damian Światło do Tomka Kopcia, ale Krzysiek Szala to jeszcze głową obronił. Prowadzenie cały czas eNHy.
Ja nie wiem.
Wasyl do Dawida Urbanowicza. Dawid Urbanowicz położył jednego, położył drugiego, to musi być karny, tak. To Dawid Urbanowicz, Krzysiek Szala, Dawid Urbanowicz, jak strzeli, to będzie chyba po meczu.
To musi.
Czy Krzysiek Szala, Dawid Urbanowicz i broni Szala, broni Krzysiek Szala, 2 minuty w roli skrzydłowego jeszcze Krzysiek Szala. Marek Kisiel będzie strzelał i nie ma, niecelny, niecelny.
30 czy
Krzysiek Szala. Dalekie podanie do Iwana Kowalenki, Kowalenko do Dubisza i od bramki piłka spotkania.
do końca
Marcin Bożek. Wasyl Kula, Dawid Gwóźdź, to będzie ten mecz i tak, jest gol.